Cześć, jestem Agata. Przygotuję dla Was ciasto czekoladowe. Będzie bardzo dobre. Potrzebne mi będzie 6 łyżek kakao, trochę płatków migdałów, 2 łyżki siemienia lnianego, jedna szklanka i 1/3 szklanki mąki, 1/3 szklanki cukru brązowego wymieszanego z cukrem waniliowym, jedna łyżeczka kawy rozpuszczalnej, dosyć mocnej i 1/4 łyżeczki sody oczyszczonej, pół łyżeczki soli i 6 łyżek oleju. No i oczywiście czekolada, gorzka czekolada, którą teraz pokroję. Wcześniej trochę ją podeptałam, żeby sobie ułatwić zadanie. Zamierzam ją pokroić dosyć drobno, bo będę ją potem zalewała wrzątkiem. Chciałabym, żeby się jak najszybciej rozpuściła. Czekoladę wsypuję do dużej miski. Bardzo ładnie pachnie. Wrzucam teraz kakao. Wrzucam kawę. Trochę soli. Kawa i sól to są takie dwa składniki, które bardzo wzmacniają smak czekolady i kakao. To na razie odstawiam. Troszeczkę to wymieszam. Włączę wodę. Mąkę mieszam z sodą oczyszczoną. Wlewam teraz tutaj pół kubka wody. Dodaję do tych składników, które wcześniej połączyłam. Teraz dosyć szybko mieszam, by się rozpuściła. Daję cukru.
Powstała mi masa, która wygląda przepysznie. Dodam teraz olej. Resztą wody zalewam siemię lniane. Musi mi z tego powstać taka trochę galaretka. Teraz to wymieszam. Trzeba nastawić piekarnik na 170 stopni. Daję teraz siemię lniane z wodą. Trzeba to wymieszać dosyć dokładnie, żeby nie było grudek w tej masie ze siemienia lnianego. Muszę teraz otworzyć aromat migdałowy. Daję parę kropelek i stopniowo dodaję mąki, tak żeby ciasto było spójne. Zapomniałam jeszcze o migdałach. Sypię ich trochę. Ciasto może się wydawać niedopieczone, ale taki będzie jego urok. Będzie lekko maziste, zakalcowate i mocno czekoladowe. <laughs> W tę zabawę teraz trzeba będzie wsadzić trochę więcej energii, bo mąki jest coraz więcej. Strasznie ciężko. Muszę teraz wysmarować blachę olejem i wykładam do niej ciasto. Tak teraz wygląda moje ciasto. Muszę je teraz wstawić do piekarnika, nagrzanego do 170 stopni. Będzie się piekło do 20 minut.
Popatrz, spójrz tam, spójrz tam, spójrz tam, spójrz tam jeszcze.
Wszystko ładnie posprzątałam. Teraz będę wyciągała swoje ciasto z piekarnika. Tadam!